Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w szóstym odcinku Edukacja Bez Cenzury, a dzisiaj będzie bardzo konkretnie, bo o konkretnym przedmiocie, jakim jest?
Matematyka, czyli jak pomóc dziecku w matematyce. To jest coś, co myślę, że spędza sen z powiek wielu rodziców, ale również i dzieci. Jak się nauczyć tej matematyki?
Jestem ciekaw, kto włączył ten odcinek z rodziców dla siebie. Jak ja mam się nauczyć matematyki.
Ale wiem, że to jest ważny temat, bo patrząc na nasze filmiki z tych ostatnich serii, to właśnie ten temat, czyli jak nauczyć się tabliczki mnożenia, daje najwięcej waszych reakcji, waszego działania, więc myślę, że to jest bardzo potrzebny temat i tak naprawdę dużo rzeczy możemy pomóc w tym normalnej edukacji matematycznej. Zapraszamy na odcinek serii Edukacja Bez Cenzury, formatu stworzonego przez Best Brain.
Gdzie prowadzącymi są Bartłomiej i Tobiasz Boral, twórcy autorskich zajęć dodatkowych dla dzieci, rozwijających takie kompetencje jak pamięć, koncentracja uwagi czy efektywna nauka. Ja myślę, że postawmy sprawę twardo i na początku ostro, bo matematyka jest trudna, ale dlatego jest trudna. Dlaczego jest trudna? Bo nie jest obrazem, bo jest pełna symboli i myślenia, gdzie potrzebujemy wyobraźni, a nasza wyobraźnia nie jest wytrenowana. To jest przynajmniej moja teza.
Ale to jest problem, jak tak mówisz, okej, natomiast nie stąd według mnie się bierze cała problematyczność tej matematyki, bo gdybyśmy cały czas działali na wyobraźni, to matematyka wyższa by nie powstała. Nie? Ale matematykę tą podstawową jesteśmy w stanie cały czas na ułamkach, czy na, znaczy nie na ułamkach, na właśnie na konkretach, czyli na jabłuszkach, na cukierkach, na tych podobnych rzeczach pokazać.
Tak jak wspominałem ostatnio, tłumaczenie ułamku w szkole na pizzę, a na czekoladzie u mojej córki, nie?
Tak, tylko że to musi być realnie pizza. Bo co robimy w szkole? Jest pięknie napisane zadanie i Staś miał 10 cukierków, podziel po 3 cukierki.
Nie, no to ja mówię o zamówionej pizzy do szkoły, że dzieciaki jedli tą pizzę i wiedziały, że mają 1/8 pizzy w ręku.
O to chodzi. Ale jest strach, że dziecko nie zrozumie teraz, co dalej. I myślę, że największym problemem mimo wszystko w matematyce, w edukacji matematycznej u dzieci jest to, że one gdzieś straciły kontakt z nauczycielem. Czyli nauczyciel idzie, bo musi iść z tematem, bo musi iść do przodu, bo musi zdążyć. I jeżeli gdzieś pomiędzy dziecko przestanie rozumieć, co się dzieje, to już odpada. A to już mówiliśmy o tym, że nasz mózg potrzebuje pewnego czasu do tego, aby być gotowym na pełną symbolikę, czyli działania na symbolach ułamkowych, nie na konkretach. I jeżeli dziecko nie jest gotowe na to, a my wprowadzamy ułamki już w sposób nie taki, jak ty mówisz, czyli pizza i konkretne kawałki, tylko próbujemy już rozwiązywać zadania ułamkowe, a dziecko tego nie załapie, bo jego mózg nie jest na to gotowy, to potem, kiedy ono już to załapie, to wszyscy będą kilkadziesiąt kroków dalej.
I pierwszy odcinek Trenerów Umysłu rozmowy z ekspertami był z Ireneuszem Czyżewskim odnośnie zapamiętywania tabliczki mnożenia, ale on fajną rzecz powiedział w naszej rozmowie takiej prywatnej, że on jak uczy matematyki, uczył, nie wiem, czy teraz nadal uczy matematyki, ale jest ta kwestia, że on podchodził do swoich uczniów jako do tego, że oni muszą wszyscy zrozumieć podstawy.
Okay.
I z tego co wiem, to dyrekcja była niezadowolona, że on cały czas robi podstawy, a wszyscy już idą dalej ze swoim materiałem. A on mówi spokojnie, ja dam radę do egzaminu. I pod sam koniec tak naprawdę tej edukacji, kiedy wszyscy już te podstawy absolutnie zrozumieli, to przejście po kolejnych krokach matematyki było łatwe. Więc to jest największy według mnie problem.
Bo to jest trochę tak jak w naszej metodyce Best Brain Iceberg, nie? Że budujemy od spodu, czyli zaczynamy od edukacji dziecka, od koncentracji uwagi, wyobraźni, skojarzeń i dopiero potem możemy bawić się wykorzystaniem różnych metod w konkretnych elementach nauki i życia.
Jasne, ale to też wszystko się ze sobą łączy, bo jeżeli my jesteśmy w stanie sobie coś wyobrazić, jeżeli jesteśmy w stanie to zrozumieć, to będziemy w stanie to wykonywać.
No tak.
Ale jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że nauka polega na wkuwaniu i na nauce definicyjnej. I takie dziecko, kiedy widzi przykład jakiegoś tam rozwiązania, wiem, mnożenia, dzielenia, czegokolwiek, próbuje to skopiować, ale się nie da, bo są inne liczby. I to jest bardzo duży problem. Dla nas dorosłych może nie, ale dla dziecka jest problem, bo nie wie, jak to przenieść, bo on tylko nauczył się jak gdyby formułki, a nie mechanizmu.
Ja myślę, że bardzo mi się to nasuwa taka jedna bardzo mocna podpowiedź, jak pomóc dziecku w matematyce, wykorzystując tę matematykę na co dzień, żeby to nie było, że wiedza, matematyka to jest kolejny przedmiot, który się rozwiązuje w ławce szkolnej przy biurku, tylko że piecze mama z córką ciasto i jest podane, że na kilogram mąki trzeba 3 jajka, no to zapytać się tej córki, a na 2 kilogramy ile tych jajek, a na 1,5 kilograma ile tych jajek? I już uczymy się proporcji, tak?
Tak, no ale dzieci, nawet małe dzieci są w stanie bardzo dobrze liczyć, bo jak powiesz, że ma dać tyle i tyle talerzy, to małe dziecko może nie będzie nie wiedziało ile, a jak powiesz, że ma dać tyle talerzy, ile jest osób, to ona powie dla mamy, dla taty i tak naprawdę policzy, ile jest tych talerzy, ale nie w sposób taki, jak my już myślimy, abstrakcyjnie.
Mhm. Mhm.
Więc to też trzeba dostosowywać do tego, w jaki sposób myśli dziecko i trzeba mu pokazywać mechanizmy. To, czy dziecko będzie w stanie rozwiązywać zadanie, to przyjdzie za chwilę. Ale najpierw trzeba pokazać mechanizm, tak jak tłumaczyłem w tym odcinku o tabliczce mnożenia. Najpierw weźmy 3 rodzaje płatków śniadaniowych i powiedzmy 3 razy 5, to dajmy po 5 płatków z każdego rodzaju i pododawajmy. A potem 3 razy 7 to po 7. Pododawajmy, pouczmy się, żeby zobaczyć, że mnożenie jest dodawaniem i żeby ten mechanizm był zrozumiały.
Ale chcę też powiedzieć, tak słucham ciebie i tak się zastanawiam, jak mamy ósmoklasistę, przygotowującego się do egzaminu ósmoklasisty, mamy powiedzmy październik w danym roku szkolnym.
Okej, to jeszcze jest czas.
Okay? Mamy październik, egzamin jest w maju, no i mama, tata rozkładają ręce, no nie zda, no nie pójdzie do tego liceum wymarzonego.
Więc dajemy korepetycje, więc no nie wiem, ganiamy go, żeby siedział nad tymi zadaniami. A czy to nie jest tak, że chcesz powiedzieć, żeby najpierw go wrócić tego do podstaw, wytłumaczyć mu podstawy i dopiero potem nauczyć go tego, co ma do egzaminu umieć? Czy to nie jest za późno?
Bardziej bym siadł do podręczników po kolei albo do jakiejś podstawy i szedł po kolei, sprawdzając prostymi ćwiczeniami. Czy umie dodawać, czy umie odejmować, czy umie mnożyć, czy umie pojedyncze równanie z x-em, czy umie z dwoma niewiadomymi, czy potrafi narysować. Iść po kolei, zobaczyć, gdzie jest ten moment, w którym on przestał łapać.
Mhm.
I to jest moment, w którym przez który on nie jest w stanie zrobić matematyki.
Bo nie ma obrazu całości.
Tak, i nie rozumie, skąd to się wzięło, po prostu.
Super, super. To jest jakby bardzo konkretna podpowiedź, myślę, jak nauczyć dziecka matematyki, ale cofnijmy się teraz do drugiej klasy szkoły podstawowej i do najbardziej kontrowersyjnej według mnie części matematyki. Czy dziecko według Ciebie powinno wykuć tabliczkę mnożenia na pamięć w drugiej klasie?
Nie.
Nie, obroń tę tezę.
Koniec.
Martwisz się o coraz słabszą koncentrację uwagi Twojego dziecka? Sprawdź renomowaną markę Best Brain Iceberg i wzmocnij koncentrację swojego dziecka.
Nie, nie powinno, bo to jest nauka typowo modelu pruskiego, tego przestarzałego, który mówił o tym, że ja muszę mieć wiedzę i na podstawie wiedzy będę mógł funkcjonować. A teraz ta wiedza jest po nic. Jeżeli dziecko ma zrozumieć, że ja mam umieć tabliczkę mnożenia, żeby móc sobie coś policzyć, to ono najpierw musi albo zrozumieć mechanizm, albo powie, że ma kalkulator. Ono najpierw musi zrozumieć, o co w tym chodzi. Musi pomnożyć, to złapać rozumowo.
Mhm.
Jeżeli już wszystkie dzieci rozumieją mechanizm i na małych mnożeniach 2 razy 3, 5 razy 7, na konkretach wszystko rozumieją, to jest pewien moment, w którym można wejść w taką typową wkuwanie, tak? Zapamiętywanie na blachę, na pamięć, żeby ten mechanizm działał szybciej, bo czasami to usprawni nam funkcjonowanie. Ale to też nie jest konieczne, bo jeżeli będziemy realnie wykorzystywali to w praktyce, czyli że będą zadania, które musimy pomnożyć, to wtedy automatycznie po kilku próbach nasz mózg będzie chciał zapamiętać tą liczbę. Po prostu.
Jestem wielkim fanem tego, co teraz powiedziałeś, patrząc na jakiś tam konkretny przykład, że druga klasa czasami jest absolutnie momentem, kiedy w ogóle dziecko zaczyna łapać, czym jest mnożenie.
Tak.
I masz rację, że chyba tutaj jest ten błąd, który popełniałem bardzo często, który trochę wymusza na system, a to jeszcze za chwilę powiem anegdotę, że my chcemy od razu dziecko nauczyć na pamięć tabliczki mnożenia, podczas kiedy ono dopiero łapie, o co chodzi w mnożeniu.
Albo jeszcze nie ma możliwości jeszcze złapać, jeszcze potrzebuje chwilę czasu w dodawaniu.
A potem się dziwimy, że jak zmotywować dziecko do nauki. A kiedy byśmy dziecku pozwolili, nie umiesz tabliczki mnożenia, okej, naucz się mnożenia, to potem dziecko nawet w tej trzeciej, czwartej klasie nagle się orientuje, Jejku, no teraz tak długo liczę, no bo muszę zawsze, jak jest 8 razy 7, to mi to zajmuje dużo czasu, więc może już zapamiętam, że 8 razy 7 to jest 56. I to wynika z jego naturalnej potrzeby i widzi sens tej nauce.
Tak. No tak powinniśmy działać, tak? I nie chodzi mi o to, żeby tylko podążać za dzieckiem, bo też według mnie nauczyciel ma trochę inną rolę. Musi też wyznaczać pewne cele, horyzonty i podstawy. Natomiast musi patrzeć na możliwości psychofizyczne dziecka. Musi patrzeć na to, mamy teraz o wiele większą wiedzę odnośnie naszego mózgu, odnośnie struktur, które się wytwarzają, umiejętności, które się pojawiają, więc neurodydaktyka mówi nam bardzo dużo. I stąd wiemy o tym, że dopiero około 12 roku życia, niektórzy później, niektórzy trochę wcześniej, jesteśmy w stanie działać na ułamkach, jesteśmy w stanie działać na tej reprezentacji symbolicznej. Natomiast jeszcze jest druga duża rzecz odnośnie samej nauki matematyki, którą możemy bardzo dobrze rozwinąć. I to zauważamy na naszych kursach, przynajmniej rodzice często mówią, gdzie ćwiczenie, które się wydaje, że nie ma nijak się połączyć z matematyką, to konkretne jedno ćwiczenie daje większe efekty. Kiedy uczymy dziecko słuchać aktywnie, czyli kiedy ono potrafi z tego, co usłyszało, wyjąć informacje ważne, a potem odpowiedzieć na pytania. Bo na tym polega większość zadań w matematyce. Czytamy zadanie i musimy zrozumieć, co jest z tego istotne i na tej podstawie wykonać pewne ćwiczenia. A co się dzieje? My zwykle czytamy szybko, przechodzimy to, a to już wiem, idę dalej. I próbuję robić zadanie, którego nie rozumiem. Więc umiejętność czytania ze zrozumieniem, słuchania ze zrozumieniem, selektywne wybory informacji, wyboru też metody jest bardzo ważna.
Tak, ale jest tu jeszcze jeden problem, <clears throat> że dziecko, które uczy się matematyki, nieźle sobie radzi, jednak jest w klasie, w której jest część osób, która sobie nie radzi, z reguły znaczna część osób, która sobie nie radzi z tą matematyką i w tym momencie zadania, które otrzymuje, są na tyle proste, że dziecko się nudzi. I dlatego zaczyna dość szybko i pobieżnie czytać treść zadania, bo już dla niego to jest proste i mówi, a ja to umiem, to mi się nie chce tego rozpisywać, jakieś dane szukane, ja to zrobię i popełnia błędy, co go jeszcze bardziej frustruje. Więc wydaje mi się, bardzo ważne jest to, żeby zawsze zastosować tempo uczenia się, żeby to było trochę niekomfortowe, tak jak my zrobimy na kursach naszych Best Brain, że zawsze ćwiczenie ma być nieosiągalne do 100%, prawie nieosiągalne, żeby nie można było wykonać go na 100% tak po prostu z łatwością, tylko żeby ono wymagało od nas przekroczenia pewnej kolejnej granicy i tkwienie na poziomie, i to jest ta słabość systemu edukacji, który jest masowy, że tkwimy na pewnym poziomie, który jest uśredniony, a raczej dostosowany do tych słabszych w tym momencie, bo się urodzili w grudniu, nie ich wina, a jeszcze mają, jak kiedyś wspominaliśmy, jeszcze są młodsi o kilka miesięcy, nawet o 12 miesięcy prawie od kogoś ze stycznia. I nagle osoby, które mogłyby już iść o wiele dalej, tkwiąc na tym niższym poziomie, nudzą się tym zadaniem i zaczynają być błędy i potem stwierdzają, matematyka jest bez sensu.
No, rozwiązaniem są zadania z gwiazdką, które czasami, ja pamiętam, jak byłem w szkole, bardzo lubiłem matematykę, no to ci, którzy sobie poradzili z zadaniami prostymi, dostawali zadanie z gwiazdką, a reszta robiła te podstawowe rzeczy. Można to zrobić i są fajne rzeczy, które mogą w ten sposób rozwinąć, tylko musimy o tym pomyśleć i tym zarządzić. Problem jest jeszcze inny. To nie tylko z matematyką, ale to tak samo problem z językami obcymi i tak dalej, że my jesteśmy nauczeni uczenia się po kolei.
I teraz, kiedy taki uczeń uczy się po kolei materiału, to jest bardzo potrzebne, ale nigdy nie wraca do poprzednich działów, do poprzednich umiejętności, to przychodzi egzamin i podczas egzaminu ma wszystko wymieszane. I on nie wie, które ćwiczenie jest do której metody, bo nigdy nie ćwiczył w sposób wymieszany. Może był dwa razy zrobiony jakiś próbny egzamin, może było zrobione, ale nie ma czegoś takiego, że my próbujemy, dobrze, zrobiliśmy całe, nie wiem, dodawanie, potem zrobiliśmy odejmowanie, potem zrobiliśmy z jedną niewiadomą no, do rozwiązywania równania i teraz spróbujmy wrócić i pomieszać trzy typy zadań w jednej kartkówce, żeby dziecko musiało poszukać w głowie, do którego zadania jest to ćwiczenie, bo potem dochodzimy do sytuacji, w której spotykam jakby dorosłych ludzi, którzy mają problem z przerzucaniem jednej konkretnej praktycznej umiejętności na drugą rzecz, która jest identyczna. Czyli tak jakby ktoś wiedział, jak obliczyć pole powierzchni prostokąta, ale ma policzyć, ile potrzebuje trawnika zasiać na swoim działce i nie potrafi tego zrobić.
Od razu mi się kojarzy nie matematyka, ale język obcy. Teraz uczę się hiszpańskiego z super mądrą nauczycielką, która kiedyś była gościem też w naszym kanale. I rzeczywiście gdzieś tam nagle ćwiczymy jeden z czasów przeszłych i ona nagle mówi, a powiedz teraz to w przeszłym przyszłym, nie? I nagle jest po prostu takie przestawienie, że my się tutaj skupiamy na tej konstrukcji, a nagle ja muszę sobie poukładać w głowie, jak zrobić czas przyszły z tego, nie?
A dlaczego tak uczy? Ponieważ ona nie wyszła z nauki od początku jako filolog, tylko najpierw poznała swojego obecnego męża, z którym musiała się zacząć komunikować. Nie w sensie o to chodzi, że wyszło od praktyki.
Tak.
A ta praktyka powoduje, że ja muszę w różnych sytuacjach zacząć korzystać z danej umiejętności, a potem ta teoria jest bardzo ważna, bo ona strukturyzuje, ale ona nie jest jedyna.
Dokładnie. Ale jest nudna ta teoria na początku, o tym mówiliśmy w naszym pierwszym odcinku i ta anegdota, o której obiecałem, że wrócę, do tej pory pamiętam, kiedy prowadziłem zajęcia właśnie Best Braina nasze w jednej ze szkół, stoję na korytarzu, była tam dziewczynka, której nie uczyłem, zapłakana pod koniec roku szkolnego i pamiętam, że rozmawia z jakąś panią ze świetlicy, czy z jakąś inną pracownicą szkoły, ale co się stało? Bo pani mi powiedziała, że ja teraz przez całe wakacje muszę powtarzać tabliczkę mnożenia, żeby się nauczyć. Nie? I to była dla niej wielka trauma, że ona w wakacje będzie siedziała nad tą matematyką. Ja jakby biję brawo tej dziewczynce, że ona powinna nie uczyć się tej tabliczki mnożenia.
Nie może, jest zakaz w ogóle, jeżeli chodzi o polskie prawo.
Ale to było jakiś czas... Aha, wakacje.
Prawo w ogóle zabrania takich rzeczy. W ogóle bardzo polecam odcinek o polskim prawie, jeżeli chodzi o edukację, bo tam jest łamane mnóstwo praw ucznia. Warto wiedzieć, jakie są prawa, bo naprawdę to jest tragedia. No.
<laughs> Więc, ale chodzi o to, że jakby teraz z perspektywy tej dziewczynki, mam nadzieję, że jakby to poszło jej dobrze, bo nie znam jej, tylko pamiętam ten moment, ten obraz, który będę miał przed oczami pewnie przez jeszcze długo, długo, bo to już było wiele lat temu. Ale to jest ten obraz właśnie dzieci wpuszczonych w pewien system, jak ma być to edukacja bez cenzury, w system, który nie przystaje do dzisiejszej rzeczywistości, gdzie wszyscy podkreska, druga klasa, musisz umieć tabliczkę mnożenia, no bo w trzeciej już do tego nie będziemy wracać. Jak nie będziesz umiał, to będziesz noga.
Tak, tak. No ale to też jest taki problem w ogóle z podstawami tego modelu, bo ten model Ciężko by pomyśleć, tak broniąc trochę naszą edukację, jak zbudować model ogólnodostępny dla wszystkich dzieci, w których będzie każde dziecko prowadzone indywidualnie. Są pomysły, są różne rozwiązania.
Mhm.
Nie mówię o tym, że jest to niemożliwe, ale jest bardzo mocno wymagające. Teraz zobacz, była jedna zmiana. Nie ma prac domowych i teraz zostało to przez wiele osób różnie zinterpretowane. My byliśmy za tym, żeby nigdy nie było prac domowych, bo czas wolny jest bardzo potrzebnym częścią dla higieny pracy, działania, uczenia się dziecka. Natomiast zostało to odebrane w bardzo dziwny, inny, różny sposób przez wiele osób. I teraz ważniejsze jest edukowanie, czyli to, co my teraz robimy. Edukowanie nauczycieli, edukowanie rodziców, edukowanie dzieci o to, jak ma wyglądać edukacja poprawna i dopiero z tego wyjdą zmiany.
Tak, zdecydowanie. Wydaje mi się też, że z matematyką jest taki problem, że jest ogólna nagonka na to, że matematyka jest trudna. I można podejść do tej zmiany systemowej poprzez nasze zachowanie jako rodziców. Jeżeli my w domu zaczniemy wdrażać tę matematykę, przeliczać różne rzeczy, pozwolimy dziecku zapłacić gotówką, a nie kartą w sklepie, pozwolimy, bawimy się z nim. Dzieci są ciekawe tego przeliczania. Ja z moim synem przeliczam jakieś totalnie odczapne rzeczy, ile jest kropek na pościeli, a porównujemy to potem z liczbą mieszkańców w jakimś mieście, nie? I to jest w ogóle fantastyczne. I jeżeli my jako rodzice zadbamy o to, żeby pokazać tę matematykę dziecku w sposób fajny, ciekawy, że to jest interesujące i damy mu namacalne przykłady, nie będziemy teoretyzować, tylko pokażemy, to jest fajny przedmiot. Spróbujmy to policzyć. Słuchaj, a czego myślisz, że jest więcej? Myślisz, że więcej jest okien w tym wieżowcu, czy kamieni w twojej kolekcji? Nie? I to już jest ciekawe. I to jest nasza rola, bo szkoły nie zmienimy systemu, bo nawet nie ma do końca jak zmienić pod tym względem systemu, żeby on był indywidualny. Ale my możemy indywidualnie traktować nasze dzieci i zarazić je pasją do zdobywania wiedzy w praktyce.
Ale znowu jest pytanie, czy my byliśmy kiedykolwiek zarażeni tą pasją. Prawdopodobnie jest to mało prawdopodobne, <laughs> że tak było, że wiele razy mamy to doświadczenie tej matematyki jako czegoś ciężkiego. I dlaczego tak jest? Przecież nauka była pewnym nie dodatkiem, pewną rzeczą, która pokazywała, że jesteś kimś wyjątkowym, że możesz się uczyć.
Nobilitacją tak naprawdę.
Nobilitacją, brakowało mi słowa, bardzo dziękuję. Czyli było czymś ekstra. Wprawdzie była stary typ, ale ten stary typ edukacji, w którym my teraz funkcjonujemy, on powstał później, kiedy ta edukacja już przestała być praktyczna. Wcześniejsze wszystkie szkoły pierwsze, greckie i tym podobne, były bardzo praktyczne.
Mhm.
Były rzeczami opartymi na praktyce, a nie na tylko encyklopedycznej wiedzy. My teraz próbujemy, żeby dziecko miało encyklopedyczną wiedzę o matematyce, bo my uważamy, że ta wiedza jest potrzebna, ale kiedy przychodzi to do czego, kiedy miałem obliczyć, ile powierzchni będę miał na dachu domu, żeby opianować, żeby była izolacja, to zacząłem myśleć, jakie mam dane, czy jakieś sinusy, kosinusy. Pierwszy raz mi się tak to realnie przydało, ale wreszcie mogło mi się to przydać. I bo miałem tą wiedzę, a nie tylko teoretyczną, że są jakieś takie wartości.
Tak. Ja bym chciał jeszcze wrócić do tego wątku o koncentracji uwagi, że matematyka się z tym mocno utożsamia. Nawet ty koncentracja, ty powiedziałeś o aktywnym słuchaniu informacji, przetwarzaniu informacji.
Bo jest to dla mnie też zaskakujące, że jak na końcu kursów Best Brain pytamy dzieciaki, w czym im to pomogło, to często się pojawiają głosy, że w matematyce. Mimo że my matematycznych ćwiczeń są jakieś elementy, tak, że muszą coś zliczyć, są ćwiczenia, ale nie jest to działanie na liczbach, że my po prostu tam teraz, a dawajcie, zrobimy sobie 10 zadanek matematycznych z jakichś trudnych, skomplikowanych. Ta matematyka jest gdzieś tam przepleciona, ale to nie stanowi korum tego całego naszego kursu. Czyli jest ten transfer umiejętności poznawczych, o którym tutaj wspominaliśmy na tym kanale nieraz. Czyli trenując naszą pamięć, trenujemy też uważność, trenujemy umiejętności matematyczne, rozwijając naszą kreatywność, możemy wspierać naszą matematykę, tak? Bo chodzi o to, że dzieci nie potrafią sobie czegoś wyobrazić. Jeżeli nie mamy rozwiniętej wyobraźni, a wyobraźnia jest strasznie spłaszczana przez system, to nie możemy sobie wyobrazić to, o czym rozmawiamy. To jest na przykład, bo matematyka się ściśle łączy na przykład z fizyką. Jeżeli stoi klasa i nauczyciel tłumaczy, że to jest prąd, tak? Że to jest jakiś tam ruch elektronów uporządkowany, to jeżeli my sobie tego nie wyobrazimy, no to nie złapiemy tego, będzie nas sucha definicja. Dlatego tak ważne jest, żeby już od początku tą wyobraźnię rozwijać.
To jest trochę tak, takie porównanie mi przyszło do głowy. Mamy samochód i samochód to jest nasze umiejętności, umiemy jeździć samochodem i zastanawiamy się, dlaczego nie możemy przekroczyć pewnej prędkości, jechać daleko i próbujemy zmieniać, nie wiem, opony, próbujemy lać lepszą benzynę, próbujemy dawać do mechanika, ale my tylko używamy skrzyni biegu do trzeciego biegu. Dalej nigdy nie włączyliśmy, nie przeszliśmy ten kawałek dalej, a to jest potrzeba tego środka, dlatego my w naszym kursie robimy ten środek, bo on pozwala przyspieszyć myślenie. To są konkretne badania.
Ale co jest tym środkiem?
Chodzi o umiejętności poznawcze, czyli to badania Active mówiące o dorosłych, ale to jak najbardziej u dzieci jeszcze bardziej jest to widoczne, czyli odpowiednie ćwiczenia umysłowe przyspieszają działanie naszego mózgu, przyspieszają przetwarzanie informacji. Nawet kilka godzin takich ćwiczeń, 8 godzin, dawało już efekt 2,5 razy przyspieszenia przetwarzania informacji u badanych.
250%.
Tak, 250%, 2,5 raza. Czyli to jest coś niesamowitego, co jest na wyciągnięcie ręki. Mam trochę takie wrażenie, że ludzie, mamy teraz mnóstwo wielu nowinek, bardzo dużo nowinek. Na TikToku, na informacjach mnóstwo osób próbuje nam coś posprzedawać, powiedzieć o tym. A tutaj mamy taki diament, który naprawdę, no my wiemy, że on działa, bo my to sprawdziliśmy. Nauka wie, że to działa, bo sprawdziła. Osoby, które były w naszym kursie, wiedzą, że działa, bo zapisują dzieci dalej. Ale bardzo ciężko to pokazać, że ten diament jest prawdziwym diamentem, ale to jest coś, co pozwala wszystkie inne umiejętności potem rozwijać o wiele szybciej, o wiele lepiej. Dziecko zaczyna rozumieć, co robi.
Dobra, to podsumowując, jak pomóc dziecku w matematyce? Po pierwsze,
Żeby zrozumiało to, o co chodzi, żeby dać mu czas na zrozumienie mechanizmu, a nie tylko dawać wzory i od razu zapamiętywanie, wkuwanie.
po drugie,
Po drugie, nauczyć je aktywnie słuchać, wybierać ważne informacje, selektywny wybór informacji i korzystanie z nich.
po trzecie na pewno ćwiczyć różne inne umiejętności poznawcze po to, żeby wytrenować koncentrację uwagi, aktywne, selektywne wyszukiwanie informacji w tym, co widzimy. I po czwarte, na pewno Aplikować matematykę do życia codziennego, pozwolić dziecku coś przeliczyć, żeby zobaczyło namacalną korzyść płynącą z tego, że ono umie coś policzyć i mówić jego językiem, porównywać rzeczy do tych, które już zna, a nie tylko teoretyzować, że pomnóżmy to i podzielmy to.
I po piąte, jeżeli twoje dziecko już ma teraz problem, a już jest starsze niż druga, trzecia klasa, to przejdź od początku po wszystkich działach, które on musiał się nauczyć, żeby dojść do tego momentu i zobacz, gdzie jest problem. I tam trzeba dać naukę, tam trzeba zrozumieć ten mechanizm, żeby pójść dalej.
Dajcie znać koniecznie w komentarzach, jak radzicie sobie z edukacją matematyczną waszych dzieci, na jakie trudności trafiacie w tym systemie, w którym są wasze dzieciaki, jakie macie na to rozwiązania. Może są elementy, których nie poruszyliśmy w tym odcinku. Piszcie bez cenzury, bo taki jest ten kanał, taki jest ten odcinek Edukacja bez cenzury. Dajcie suba, lajka i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć!